Hej, hej, witam was bardzo serdecznie i nowy nabytek też wita. No, bardzo ładnie. Siadaj sobie, chłopie. Spójrzcie, jaki ostatnio widok spotkałem, wchodząc na swój kanał na YouTube. Kurde no, sześć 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 subskrypcji. Bardzo ładna to liczba, teraz jest ich już odrobinkę więcej, no ale to pięknie wyglądało, dlatego musiałem uwiecznić. Mniejsza o większość. Yy, bardzo cieszy mnie ta liczba subskrypcji i aktywność na koncie i lecimy po więcej, cały czas po więcej. A teraz krótko o tym jegomościu. Jest to mój alcik, wylewelowałem sobie Death Knighta z zamiarem skupienia się praktycznie wyłącznie na P V P. Lubię Frost Death Knighta, lubię Frost Death Knighta od Wrath of the Lich King. Yy, I on sobie tak stał, nieużywany i trochę przykurzony. I w Legionie też bardzo podoba mi się Frost Death Knight, więc chciałem sobie koniecznie tę postać zrobić. Porobiłem parę, parę Battlegroundów, postać jest kompletnie nieubrana, jest w girze z levelowania, siedemset osiemdziesiąt dziewięć item level. Póki co udało mi się odblokować tylko trzy e, talenty za honor, e, więc jest to totalny groszek, a to wideo na swój sposób może wam uświadomić, że teraz postacią, którą dopiero co wbiliście level sto dziesięć, można całkiem sensownie pobawić, pobawić się w P V P. Zapraszam. Teraz na zielonej trzeba próbować tutaj ze wszystkich sił odeprzeć. Patrzę, że jedno działko jest obsadzone, to dobrze, znaczy, że towarzysze broni coś tam myślą. Eee, ja obstawię drugie i przerywamy. Przerywamy cały czas, nie pozwolimy im dojść do głosu. No niedobrze, że tutaj ten demolisher się pojawił. Teraz to już trzeba zastosować inną taktykę i po prostu nie pozwolić im się tutaj przedzierać. Trzeba rozbić ten demolisher jak najszybciej i zatrzymać przeciwników tu, gdzie są w tej chwili. On stąd chyba jeszcze nie może rzucić w bramę. To dobrze, to dobrze dla nas. Gdzie? Chains of Ice. Gdzie się wybierasz, misiu? A ty gdzie? Chains of Ice. Boom. Wyciągnąć jednego. Chodź tu bliżej. Chains of Ice i gin.
Nie możemy pozwolić im się tak, kurde, tutaj bezkarnie przedzierać. Przerwiemy kasta i healer down. Ten Warlock tutaj się chce koniecznie wykaraskać, ale Chains of Ice i do widzenia. Porobiony. Damage damage'em. Jeśli chodzi o damage, to zdecydowanie dobrze jest w przypadku Frost Death Knighta, ale kurde, to utilities, ten grip, ee, to robi robotę szczególnie, prawdę mówiąc. Już tam pies trącał ten damage, ale jak cholernie użyteczna jest to specjalizacja, to jestem szczerze mówiąc zdumiony. Ja grałem sobie oczywiście tym harem trochę P V P w trakcie levelowania, ale no to było takie wszystko średnio poważne, wiadomo, tam za mocno się na tym nie, nie skupiałem, a teraz na maksymalnym levelu patrzę i obserwuję, że to jest pot-, potwornie wręcz pożyteczna klasa i speca. O, coś nam tu... A, jeszcze jednego Demolishera wyciągnęli z zaplecza. Niedobrze, cholera, ale dwie minuty do końca, czyli przytrzymaliśmy ich naprawdę, naprawdę dosyć długo. Naprawdę nie poszło to źle. O, o to, o to mi chodziło. Dobra, pierwsza brama pękła. A ty, Jasiu, czego tu? dwa V S jeden. Buła jest gotowy. No ale nie na cztery V S jeden, come on! To już nie było fajne. Fuck you. No i wygraliśmy. Boom. Kurde, w Killing Blowsach pierwszy, w damage'u nie najgorzej, bo czwarty, świeżo wbitą postacią. Mogę z tym żyć. Naprawdę mogę z tym żyć. No dobra. Cholerna kopalnia, ale pomijając już fakt, że nie cierpię tego Battlegrounda i strasznie często tutaj... No, jakby bilans przegranych do wygranych na tym Battlegroundzie jest mocno niekorzystny, że tak powiem, ale yy, spójrzcie na to, zdarzyła się rzecz, która nie zdarza się praktycznie nigdy. Na dziesięcioosobowy w tej chwili team mamy trzech, trzech, słownie trzech i na paluchach licząc też trzech healerów. Rozumiecie to? Healerów na Battlegroundzie. Random. Trzech. W dziesięcioosobowym teamie. Jestem tak pełen podziwu, że wow! Kurde, no muszą paść. Muszą paść, zanim ten cholerny wózek wpadnie do dziury. Jakim cudem oni tak długo żyją?
Przejęliśmy? O, come on, przejęliśmy ten wózek. Wpadł w ostatniej chwili, za to jest chyba ten achieve. O, damn it, ale to dobrze wyszło. Ale to dobrze wyszło. Jak nigdy. <laughs> Okej. Oni nam tutaj nie chcą za mocno, zdaje się, pozwolić na takie zabawy. Spoko. Spoko, ziomeczki, rozumiemy desperację. Na pewno znajdzie się jeden z naszych sojuszników, który pójdzie i na spokojnie sam odprowadzi jeden wózek i tyle. Także nie ma strachu, nie ma strachu. Mam nadzieję, że nasi healerzy są gdzieś tutaj w okolicy. Gdzie? Do nogi. I ten warlock leży. I teraz ten warrior też leży. A teraz ten rogal. Jego kolej. A to skubany. A to szczwany lysek. Ale on też już giń. Leży. Wychodzi na to, że ja po prostu muszę nagrywać filmy z P V P, bo jak nagrywam filmy z P V P, to ten, to wygrywam. <laughs> No ale nie, on musi umrzeć. To się nie może tak skończyć. Ja z kolei odpalę teraz wszystko defensywne, co mam. Postaram się trochę podratować. No został nam tylko on, zabijmy go do diabła. O, Jezu, wreszcie. Dobra. Tutaj mamy Healer's Team. E, miejmy nadzieję, że tam nasi sojusznicy sobie radzą ze środka, ale powinni pójść też przejąć jeszcze jedną kopalnię, bo tutaj mamy skupionych ichnich healerów. I fajnie by było, gdyby nasze ziomeczki zajęły się pozostałymi bazami, bo horda cała skupiona tutaj, a ma dwie bazy do cholery. No chodź tu. No chodź. No ja cię nie wypuszczę stąd, zapomnij. No właśnie. I teraz ten priest. Do widzenia. Do widzenia, powiedziałem. Do widzenia. No. O to się rozchodzi. A teraz to już niech się dzieje, co chce. Eee, bo nie lecą im punkty z tej bazy. Dobra, Chains of Ice. I witamy w kolonii.
Chains of Ice. Toteczka. I wpierdl, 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 wpierdl. No dobre to było. A jak idzie tym... O kurde, i przeciągnęliśmy wózeczek. To jest aż kuźwa niepodopod- nieprawdopodobne. Naprawdę dobrze sobie radzimy. A te kutwy chcą wziąć nasz wózek, ale my im na to nie pozwolimy. No ale lecimy spróbować go zatrzymać. No chodź, misiu, chodź, chodź, chodź. Ja cię tutaj przyciągnę i przytulę. Ty się nic nie bój. Chyba nie żyje. Byłoby przykro, jakby ktoś wrzucił ci Chains of Ice, a potem cię zaciukał. Ojej. Strasznie pechowa sprawa. No dobra. Trzy kopalnie nasze. To znaczy dwie nasze, a jedna z... klepnięta, ale jeszcze nie nasza. Przegonił mnie w damage'u, co prawda, jakiś Demon Hunter. Eee... Kurde, ale statystyki też nie są złe. osiem zero no i naprawdę dobry damage. Jestem zadowolony z Frosta. No nie będę kryć, że jestem zadowolony z Frosta. No i tak się to prezentuje. W trakcie nagrywania tych materiałów zrobiłem, zdaje się, cztery Battlegroundy, z czego trzy wygrałem, co jest zaskakującym wynikiem, ale tu nie o to. W zwycięstwie w Random Battlegroundach najwięcej jakby udziału ma po prostu nasze szczęście. To, jaki team trafimy i to, jak dobry bądź słaby będzie team przeciwników. Wiadomo. Ale jeśli chodzi o Frost Death Knighta, to zabawa jest przednia. W porównaniu z moim mainem, czyli Enhancement Shamanem, e, specka ta jest zdecydowanie twardsza, zadaje całkiem niezły damage i przede wszystkim ma kosmicznie świetne utility. Death Grip i e, Chains of Ice to jest mistrzostwo świata. Jeżeli chcielibyście więcej materiałów P V P z tym moim oto ludkiem, którego teraz sobie będę e, orcował na Battlegroundach i starał się trochę ubrać i obyć z tą specjalizacją, to dajcie mi znać w komentarzach. A na dziś żegnam się już z wami. Dobrej nocy, hej!